Jesteśmy w Rawickiej Multibibliotece, gdzie odbywa się Rawikon, Rawickie Dni Fantastyki. Impreza, jakiej w Rawiczu jeszcze nie było, impreza dla ludzi z całego kraju i impreza, która potrafi przysporzyć uśmiech na ustach wielu ludziom. Chodźmy zobaczyć, co tam się dzieje.
Idzie.
Jak sądzicie, jaki to jest problem?
Biblioteka jest idealnym miejscem dla Rawikonu, a Rawikon jest idealną promocją dla multibiblioteki.
No to dokładnie tak. Myślę, że taki festiwal nie mógłby się odbyć nigdzie indziej. Rzeczywiście biblioteka jest genialnym miejscem do tego, żeby spotkały się tutaj różne dziedziny. Mówimy o autorach, mówimy o miłośnikach gier planszowych, o miłośnikach cosplayu. No po prostu nie, to świetnie gra. Bardzo nam to pasuje.
Kto jest organizatorem, oprócz oczywiście chłopaków z Rawikonu?
Oprócz Rawikonu oczywiście organizatorem jest Urząd Miejski Gminy Rawicz, do tego dochodzi Starostwo Rawickie, to jest też Rawicka Biblioteka Publiczna oraz Dom Kultury w Rawiczu.
Znaleźliśmy tutaj bardzo ciekawego gościa na Rawikonie. Leszy, opowiedz, kim w mitologii słowiańskiej jest twoja postać.
Jestem opiekunem lasu. Strasznie nie lubię takich ludzi, co wyrzucają opony. No co prawda kiedyś opon nie wyrzucali, ale teraz tak kurczę strasznie nienawidzę. Generalnie no właśnie jestem <laughs> opiekunem fauny i flory. Robota na cały etat niestety. <laughs>